Nie, to jest szybsze jednak. Dwa, okej. No i teraz chodź tutaj, tak jak z obietnicą.
Got to get out of here.
Another. What is surprising.
Nie chcę miecza.
I should find help. No, I should go home.
The violence is spreading, and the guard seems as dysfunctional as ever.
Co? Dobra.
Attenzione!
O. Też.
Another one taken to suit their cause, no doubt.
Nie chcę tego. Tego też nie chcę.
Does it never end?
Caution, friend. Come, amici.
I jeszcze ten.
A weekly bleeding is part of a balanced, healthy lifestyle.
Ej, Ezio. Albo okej, z tym zrobimy wyjątek. Wrócimy go do rzeki. <laughs> Lekarstwo maksimum. No i tak, co się wydarzy w Wenecji, dopiero zobaczymy następnym razem.
You look stronger already.
Che razza di imbecille!
A, no tak, jeszcze stronę kodeksu. A, jeszcze. To pójdziemy jeszcze ją rozszyfrować, żeby jeden punkcik ży- życia dostać. <laughs> Tak, w dzisiejszym zagrajmy po prostu zrobiliśmy tak wiele, że nie pamiętam, co zrobiliśmy. Zrobiliśmy dużo, tyle powiem. Nie, no żartuję. Poznaliśmy Katarinę Sforzę i zwiedziliśmy nowe miasto Forli. A, p, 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 p. Um, zobaczyliśmy psychozę, jaką Desmond doznał. Nauczył się wielu trików, który... I dlatego Desmond jest trzy razy lepszy niż Altair, a czy Boże Altair, Ezio, gdyż jest trzydzieści razy chyba szybszy. Sami widzieliście. Trzy razy lepiej się nim gra. Potem zauważycie pod koniec gry, że on trzydzieści razy szybciej atakuje. No, dwadzieścia trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tych florenów w, w, a, w skrzyni. W gildii. <laughs> Dobra, co się stanie w Florencji, zobaczycie następnym razem. Żegna się z wami Eistorner. Popatrzycie, jak Leonardo rozszyfruje nam następną stronę kodeksu i żegnamy się. Na razie już wam mówię.
Leonardo.
Ezio, so good to see you. How can I help you? Ha ha! You found another one! How exciting!
Albo jeszcze coś dodam. Mówiłem, że ciągle to samo gada.
If you transpose this word and move this line to the left, it's deciphered.
O, i teraz... Tak, pięć, dziesięć linijek tekstu. O, przyniosę tą linijkę tu. Rozszyfrowane! Jakim cudem! Dobra. Um, no albo nie chce mi się. Nie chce mi się z wami żegnać. Tak, nie będę się z wami żegnał. Gdyż jeszcze musimy przecież naprawić sobie zbroję. No właśnie. Tylko gdzie jest punkt widokowy? O, nawet dobrze znosi mi mój komputer tą przestrzeń tutaj. Bo to jest po prostu dobra, duża przestrzeń. I ja się dziwię, że z, z piętnaście F P S, siedemnaście, dziewiętnaście. Tak, F P S to jest frame per second, czyli klatki na sekundę. Tak, gadam byle co teraz, żeby gadać, ale... <laughs> Tak. Cóż, może następny odcinek nagram, kiedy będę miał luźniejszy w, luźniej w szkole. Teraz nagrałem, bo um, tak jakby miałem się uczyć. Nauczyłem się godzinę. Spytałem się rodziców, czy mogę coś nagrać. No i pozwolili mi, no to <laughs> wykorzystałem przez cały możliwy czas. Dobra. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj, dziękuję za oglądanie. To było Zagrajmy z Assassin's Creed dwa z Eistornerem. Dziękuję wam bardzo, że oglądaliście, że chcieliście słuchać, co ja tutaj za pierdoły oglądam, e, gadam. Dziękuję wszystkim i na razie. Ej, ty nie! Ty! Po co ja robię? Po co ja się żegnam? <laughs> Jeszcze nie, kurczę. <laughs> Tak, większość się z was teraz na pewno ze mnie śmieje. A nie chcę być śmieszny. Coś chciałbym, ale... Tak mi się to nie uda. Przecież jeszcze mieliśmy iść do Kowala. Eee.
<sighs> Zagadałem samego siebie i zapomniałem, no nie. Kowal, kowal, tu jest kowal. Um, zrobimy Ezio Supermana? Wiem, że tego chcecie i tak zginę. Hahaha. Nie no. Chciałem zrobić Ezio Supermana, żebyś złapał krawężnika. Mm, ale się nie udało. Ezio fail. Dobra, ale jesteśmy i tak w tym samym miejscu. O. Aha, to są te tekstury. Popatrzcie na minimapę, widzicie tam tutaj takie ten... Koło na przykład tej ikonki tam medyka. Tam gdzie jest rzeka. Myślałem, że to jest jakiś bug, a to tylko tam tekstury ten e, świata się pokazują. Okej, tutaj mamy kowala. Co można zaproponować? Naprawa. Napraw wszystko. dwieście dziesięć! Tak mało? Ale nie no, ja tam nie narzekam, nie no, nie no. Uzbrojenie. O kule, ile no tutaj możemy sobie kupić? Wow! Więc tak. Um, tak, to ja sobie kupię. Co tutaj najwięcej? Zbroja, no to kupujemy zbroję.
Come and see me next you pass this way.
Okej, mamy nową zbroję. I teraz z tą nową zbroją. Co? Wartość Montergioni wzrasta, jak kupiłem sobie zbroję. Dobra, to jest nielogiczne, ale... Dobra, teraz jak kupiłem sobie zbroję, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Tak, teraz trzecie podejście i chyba mam nadzieję, że ostateczne. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Dziękuję za to, że chcieliście słuchać moich pierdół, co ja tutaj gadam, jak przechodzę Assassin's Creed dwa. No i cóż, na razie dziękuję wszystkim, zapraszam na kolejne let's playe, które nagram za niedługo. No, w niedalekiej przyszłości, ale nie mogę powiedzieć kiedy. Na razie.